W Wincentowie odbył się niezapomniany piknik rodzinny, który na długo pozostanie w pamięci mieszkańców. To wyjątkowe wydarzenie było owocem zaangażowania wielu osób i instytucji, które połączyły siły, aby stworzyć atmosferę pełną radości, zabawy i integracji. Piknik w Wincentowie obfitował w liczne atrakcje zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Były dmuchańce, bańki mydlane, liczne konkursy z nagrodami, a każde dziecko otrzymało upominek. Nie zabrakło również poczęstunku. Popcorn, wata cukrowa, słodycze oraz przepyszne gofry z bitą śmietaną i owocami cieszyły się ogromną popularnością. Jedną z głównych atrakcji był swojski stół, na którym znalazły się tradycyjne potrawy przygotowane przez lokalnych mistrzów kuchni. Pokaz ratownictwa i udzielania pierwszej pomocy zaprezentowali wszystkim młodzi druhowie z Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej w Rykoszynie. Było też mnóstwo zabaw dla najmłodszych i tych nieco starszych. Nie zabrakło też fantastycznych animatorów. Wieczorem uczestnicy pikniku mogli podziwiać występ zespołu pieśni i tańca Wincentowianie. Zabawę zakończyła taneczna impreza pod gwiazdami przy muzyce zespołu Sensive. Piknik rodzinny w Wincentowie to doskonały przykład wspólnej pracy i zaangażowania wielu osób, które przyczyniły się do stworzenia niezapomnianej atmosfery. Organizatorzy podziękowali wszystkim, którzy wsparli to wydarzenie, zarówno finansowo, jak i pracą na rzecz mieszkańców.